Dzisiejszy odcinek będzie o indorach między innymi, więc pomyślałem, że orzeł będzie pasował. Tylko dlatego on tu jest, ale zasłania mi rośliny, więc muszę dokonać demontażu. A. No. Nie wiedzieliście, że orły po tak potrafią, prawda? Ja też nie. Dobra. Teraz jest bażant. Y... Drodzy Państwo... A właśnie, zapomniałem. Intro! Drodzy Państwo, witam Was w kolejnym wspaniałym odcinku programu Bonsai dla popieprzonych. Ja jestem Michał i dzisiaj opowiem Wam o bonsai indoor and bonsai outdoor. Because there are two kinds of bonsai. One is indoor and one is outdoor. So they are called indoor and outdoor. I y, jako że jestem patriotą, to będę mówił po polsku, że to są bonsai wewnętrzne i zewnętrzne, nie jakiś indoor, indoor wymyślanie. I y, ta, to jest bardzo istotna rzecz i nierozróżnianie bonsai indoor i outdoor jest podstawowym czynnikiem wpływającym na to, że no, młodym bonsaistom zdychają rośliny, bo na przykład trzymają, y, trzymają zewnętrzne bonsai w domu i się dziwią, czemu on nie żyje, jak on jest zewnętrzny. No i, i dlatego ja właśnie takie, takie gatunki różne wam tu przygotowałem i ja wam będę mówił, czy one są indoor, czy outdoor, czy, czy są wewnętrzne, czy są zewnętrzne. I, i czy można i tak, i tak, bo to różnie, eksperci, zdania ekspertów są podzielone, prawda, czasami się kłócimy z innymi ekspertami, z pozostałymi trzema i, i to właśnie tak wygląda. I to będę pokaz- pokazywał wam po kolei te rośliny, więc nie wiem, po jaką cholerę ja je tutaj ustawiłem, jak teraz będę je musiał ściągać. Dobra, nieważne. Y y schludnie choć nasrane. E, dobrze, proszę Państwa, zaczniemy sobie od naszych indorów. To są indory. Y, znaczy to są drzewa, a nie indory. A to jest bażant, nieważne. E, to są drzewka wewnętrzne. Te drzewka trzymamy w pokoju, ponieważ one są zazwyczaj z jakichś krajów, z jakichś krajów tropikalnych albo coś takiego i oni sobie nie poradzą poza domem. E, I taki najbardziej popularny chyba jest nasz fikus. Są różne fikusy, a to jest fikus. E, I nie śmiejcie się z niego, on jest jeszcze niedokończony, jeszcze go nie skończyłem tworzyć, jeszcze, jeszcze nie powstawał dalej. W każdym razie to jest bardzo dobre drzewo na początek, ponieważ trudno go zabić. W sensie on wytrzyma i przelanie, i, i niedolanie, i to jest twardy skurczybyk. A inne takie przykłady to jest na przykład grubosz, który w sumie to nie jest drzewem, tylko jest sukulentem, ale kogo to obchodzi? Grubosz.
Um, no i tutaj mam jeszcze dwie takie sadzonki, bo oryginalne drzewa mi zdechły, co oznacza, że są trudne w uprawie i nie zabierajcie się za nich na początek. Kupcie sobie albo to, albo to sobie kupcie, tych sobie nie kupujcie, ale to jest podokarp i on rośnie taki, on będzie miał takie chmurki tutaj i to jest sadzonka podokarpa. On bardzo powoli rośnie, fikus szybciej rośnie. Bierzcie fikusa na początek, bo fikus szybciej rośnie. A to jest serissa. I to jest ta serissa, może nie poznajecie, a to jest ta serissa, co jam ją posadził w pierwszym odcinku tego zacnego programu. I to jest właśnie ta serissa. I serissa jest bardzo trudna w uprawie. Za mało podlejecie, to liście zeżółkną i padną. Za dużo podlejecie, to zczernieją i padną. Także zależy, co wolicie, żółte czy czarne. A ja lubię zielone, więc staram się balansować. No ale nie każdy jest ekspertem od bonsai, no. To żeby się zabrać za serisę, to musicie mieć już jakiś staż. Taki na przykład, nie wiem, może nawet jak mój, czy nie, rok, nawet półtora roku. To wtedy możecie się zabierać za takie złożone drzewa. Na razie to, na razie to nie. Prawda, Orwellu? Prawda, Orwellu. Stop. Dobrze, drodzy Państwo, druga grupa, którą dzisiaj omówię, to są bonsai zewnętrzne. I co sobie podzielimy? I pierwsza podgrupa grupy to będą takie bonsaje, które są y, zewnętrzne, ale z innych klimatów niż nasz. To są takie obce drzewa trochę, takie zagraniczne, uchodźcy. E, więc no, zacznijmy sobie od drzew, które część ludzi myli i myśli, że one są indoor, a one są outdoor. I przez to one zdychają. I przez to grupa bonsai jest zasrana y, postami y, moje drzewo umiera, co robić? No, jak żeś postawił drzewo zewnętrzne w domu wewnętrznym, to się nie dziw. Temat do zarchiwizowania. Y, użyj lupki, nieważne. Y, I takim właśnie najczęstszym w ten sposób zabijanym drzewkiem jest wiąz. Wiąz drobnolistny, który ogólnie jest fajny, bo ma takie malutkie listki, ale on powinien stać na zewnątrz, bo y, on wytrzymuje temperatury nawet do minus piętnastu stopni. A jak w domu go będziecie trzymać, to on nie poczuje, że jest zima i że trzeba przejść w stan spoczynku i się przesili i no dead. Więc yy, dajcie mu znać, że jest zima. Ewentualnie jak już musicie trzymać w domu, bo się uparliście, to dajcie go chociaż do nieogrzewanego pomieszczenia na zimę, takiego, żeby poczuł, że o, czas zrzucać liście.
Dobra, drugim takim gatunkiem, który można trzymać i wewnątrz, i na zewnątrz, ale lepiej na zewnątrz, a nie wewnątrz, to jest y, ta oto sagerec, saga, sagie śliwka. I tę oto śliwkę, to nie jest taka śliwka, jak macie w sadach, że można sobie potem zjeść, tylko to jest taka inna śliwka, to jest taka tropikalna. I ją też lepiej trzymać na zewnątrz, bo ona wtedy szybciej rośnie ogólnie i ona wtedy lepiej wie, że jest zima i przechodzi w stan spoczynku. Tak samo. To jest takie drzewo, że o. I dodatkowo mamy jeszcze y, takiego oto bukszpana. To nie jest taki z żywopłotu, to jest bukszpan drobnolistny. Ale też warto go trzymać na zewnątrz, bo to jest jego naturalne środowisko. Tylko uważajcie na ćmę bukszpanową, bo takie przychodzą i, <laughs> i wszystko zjedzone. Uważajcie. E, a tu mamy modrzew. Przy czym to jest modrzew taki japoński albo chiński. Nie wiem. Trudno określić, ale to jest taki modrzew zagraniczny i widzicie, tu jest taki las z trzech. I on też musi być na zewnątrz, bo jak wiecie, yy, modrzew gubi liście, znaczy te igły na zimę, jako iglak. Mimo że inne iglaki nie gubią, to ten gubi. I on musi wiedzieć kiedy. Jak nie jest na zewnątrz, to on nie wie kiedy i nie zgubi i będzie smutno. A to jest klon palmowy. Taki ładny, czerwoniutko-zieloniutki. Taki, o, i tu ma taki meszek. I on też musi stać na zewnątrz, bo, bo klon to jest drzewo, co rośnie na zewnątrz. Jak go będziecie trzymać w domu, to mu będzie smutno i umrze. Albo opadną liście, albo się pleśń złapie. I nie, trzymajcie go na zewnątrz. Trzymajcie go na zewnątrz. Nie słuchajcie, co wam mówią na grupie bonsai. Trzymajcie go na zewnątrz. Prawda, Orwellu? Orwell mówi tak. Okej. A teraz przechodzimy do takiej grupy jak drzewa rodzime. Czyli to są nasze swojskie, polskie drzewa, które przystosowały się do polskich warunków, w przeciwieństwie do Polaków, i one są w stanie tu przetrwać przez cały rok. I pierwszy będzie taki klon. To jest taki klon i on może być, to jest klon jawor i on może być alternatywą dla klonu palmowego. Ma co prawda trochę większe liście, ale za to nie jest taki znowu delikutaśny. To jest taki klon, mm, taki mężny. Ten jest jeszcze młody, ale będzie z niego kiedyś bonsai. Tylko musi być większy. Na przykład taki klon właśnie. E, kolejne drzewko, jakie mi przychodzi do głowy, to taki oto świerczewski świerk. E, I też czasami się nasieje, to można sobie wyryć i spróbować zrobić z niego drzewo. Ja go tutaj, prawda, uprawiam i czekam, aż będzie na tyle duży, żeby coś tu przy nim już kombinować. To jest nasz polski świerk, a nie te y, skandynawskie, niebieskie jakieś takie łajzy. Nie, nie kupujcie tych niebieskich.
Mm. Oprócz tego jeszcze mamy taką, taką wierzbę i wierzba to jest, to jest takie fajne, fajne drzewo na początek, bo ono szybko odrasta, wytrzyma wszystko, ono wytrzyma przelanie, ono wytrzyma przeszuszenie, złe przecinanie wytrzyma, wszystko wytrzyma. Szybko odrasta, więc możecie się na niej dużo nauczyć i to jest, to jest fajne, że się możecie uczyć na tej wierzbie. I pamiętajcie, że jak bierzecie jakieś rodzime gatunki, to żeby to było zgodnie z prawem, że, że, że po prostu ze swojego pola bierzecie albo pytacie kogoś o zgodę, czy możecie sobie u niego wyryć drzewo, żeby nie było tak, że kradniecie z lasu, ludzie, no bo y, na przykład słyszałem o takich przypadkach, że ludzie kradli graby z lasu, no, no, no chamstwo, no. E, I to jest właśnie mój grab. E, e, i, I tak, i to jest takie też właśnie rodzime drzewo, takie bardzo polskie. I, I on ma bardzo ładne liście takie ząbkowane i będzie kiedyś takie wielkie i majestatyczne. E, można też buka na przykład. Buk jest ciężej dostać, przynajmniej tu gdzie ja mieszkam, to więcej jest grabów niż buków. Ale to jest też fajne drzewko, żeby z niego zrobić bonsai. I to jest takie wtedy polskie bonsai, a nie jakieś tam zagraniczny, że jakaś tam łacińska nazwa i myślą, że już jest ten. E, jeszcze mam brzozę, ale nie wiem, czy mi się chce po nią iść. A ciul, pójdę, dobra, cięcie zrób. E, to jest, moi drodzy, brzoza. E, jeszcze nie ma białej kory, bo jest jeszcze za młoda. Ta ma dopiero dwa lata. Patrzcie, jak to zasuwa. Patrzcie, tyle w dwa lata urosło. Takie grube i takie wysokie. E, I też można zrobić taką miniaturową brzozę bonsai. I, i przyjdą do was koledzy i, i zapytają, o, jakie masz bonsai? Fikusa masz? A ty mówisz, nie, mam brzozę! I to pokażecie i jest super. Także polecam gatunki rodzime jako drzewka bonsai, bo y, trudniej je zabić. Trudniej zabić. Polaka trudniej zabić niż Japończyka, widocznie. I co? No to pokazałem wam moje drzewo. Oczywiście nie wszystkie, oczywiście ja mam więcej drzew. Więcej, więcej. Jak chcecie więcej, to wejdźcie na y, patronitę moje wejdźcie. Dopiero wtedy. No, a nieważne. Tak naprawdę pokażę wam w którymś kolejnym odcinku jeszcze pozostałe moje wspaniałe drzewa. I te mniej wspaniałe też. Yy, nieważne. Cięcie. Dobrze, proszę Państwa, to kończymy na dzisiaj. Dzisiaj był taki odcinek bardziej wykładowy, ale no, mam nadzieję, że się nie zanudziliście i że wnieśliście z tego jakąś pożyteczną wiedzę, którą nie omieszkacie pochwalić się na grupie bonsai. Koniecznie. I natrzeć tą wiedzą ryj tym ludziom, którzy tam są i udają, że coś wiedzą, a tak naprawdę nie wiedzą. Będziecie wszyscy niedługo ekspertami od bonsai, tak jak ja. E, możemy w takim razie przystąpić do poskładania Orwella, e, żeby Ojej. Żeby znowu był skrzydlaty. Żeby znów, znów mógł przele-, przemierzać morza i oceany. Okej, jest. W porządku. I to, i to wszystko, co dla was na dzisiaj przygotowałem. Żegnam was ja. Te drzewa to są wszędzie naokoło, ale ich nie widać. I, i pewnie... O, nieważne. I... A, i nożyczki piątki. Nie użyłem ich dzisiaj, ale są tak drogie, że postanowiłem, że się nimi pochwalę, że je mam. Nie po to inwestowałem trzysta pięćdziesiąt złotych, żeby teraz ich nie pokazywać w odcinku, prawda? O. Można pazurki orła robić. Nieważne. I jeszcze was żegna moja kamera i moja reżyserka. I to jest amen. Koniec odcinka. Pa, pa.